Cześć, witajcie, ja jestem Franek, dziś gram z kolegą.
Siema.
Nagrywa się, nagrywa. I dziś, jak widzicie, no nie będziemy grać gierek, ale no nie wiem, akurat tak się zdarzyło, że przyszedł do mnie i
Ale jest nowy fakt. Nie gadam z nim na telefon, tak jak jeden jego kolega, ale do niego przyszłem.
tak, i w sensie, no nie będziemy grać dziś gierek, może na innym odcinku, ale dziś robimy odcinek karnetu zadymiarskiego na moim koncie. Jak widzicie, 44 poziom mamy. No, skoro straciłem konto Ronaldinho, to robię no kolejny opening, więc jeszcze nie kupiłem specjalnie na odcinek i sobie kupujemy. Ok, to jest fajne. Ok, i zaczniemy sobie od odebrania Daryla, skina i Daryla, bo akurat Daryla nie miałem. Tutaj mamy Darylka i jeszcze skin. Dobra, ten skin akurat jest fajny.
To jest mega fajne, że jak nie masz na przykład postaci, to dostajesz skina i postać.
No, dobra, teraz Rafsa odbieramy, żebyśmy już punkty mocy mogli trafiać. Ok, i mamy już dwie postacie. O, i w ogóle misję tutaj mamy z tym karnetem. I na początek pakiet odznak. Co mamy? O, do El Primo, do Barleya, El Primo i do Rozy. Okej. I możemy sobie zobaczyć, przetestować te emotki. No, El Primo, ta jest animowana.
No fajno, fajno.
Do Rosy mam taką. I gdzie jest? O, i do Barleya.
Ja dopiero zacząłem, ale też mam jakieś, mam konto Vito i tam mam 8,5 tysiąca puszek i tam mam odznaki dużo.
Tak. Big Box już pierwszy poszedł. Najpierw otworzymy sobie Big Boxy.
Potem megaboxy?
Tak, dobra. Najsłabszy zadymiarz to są bardzo rzadcy. Wszystkich rzadkich już trafiłem. Okej. Na razie świecących jedynek ani widu, ani słychu. Ale z megaboxów zaraz jak ósemka poleci, to dwójka, świetnie. Dobra, więc pierwszy megabox. Aha, fajnie. Dobra, jak Kasper mi podpowiada, żeby oczy zamknąć, to ja sobie zasłaniam to. I ja nie widzę, jaka jest liczba.
Franek, nie, ja ci
Aha, piątka znowu.
Ty masz beatboxa.
Dobra, i teraz tak. Czekaj, to teraz robimy zaklęcie. Hokus pokus, czary mary, w tej skrzynce jest mój stary. I piątka.
Źle, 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 bardzo źle.
Dobra, jest jeszcze Big Box.
Jeszcze beatboxa nie otworzyłeś, gościu. I teraz z beatboxa wylatuje Leon. Świeci.
Gale! Mamy Gale'a! O kurczę. Ej, nie no, fajnie. Czy coś jeszcze te monetki, punkty mocy?
Franek, farciarz z ciebie.
<laughs> Dobra, teraz odbieramy resztę rzeczy. Mamy Gale'a, więc naprawdę spoko. Mamy odblokowanego na dzisiejszym odcinku Daryla, Gale'a i jeszcze pułkownika Rafsa. Kacper gdzieś poszedł, ale spokojnie. Więc to sobie odbiorę do Gale'a na razie. Emotki też się przydadzą. No, w ogóle Gale jest teraz chyba rzadkość epicka, tak mi się wydaje. Nawet chyba na pewno. Okej, kolejne punkty mocy do niego. No i w miarę fajnie poszło. Okej, do Gale'a kolejne monetki. Okej, i mamy chyba wszystko odebrane, tak. O, jeszcze w ogóle przebrania i to mam. Okej, i mamy trzech nowych zadymiarzy, więc mamy... O nie, dobra, to sobie... Dobra. Dobra, i teraz mamy Gale'ika, Daryla ze skinem.
A może się zagramy jedną rundkę?
No, w sumie mogę przetestować... O Jezu, coś się zacięło. Mogę tego Gale'ika przetestować.
No.
Ulepszę sobie... W ogóle mam 6000 monet, nice.
A może ja chcę megaboxa? A ja może sobie na megaboxa w karnecie uzbieram i coś dropnę.
Dobra. Ten odcinek będzie trochę krótki, ale... Aha, ty jesteś offline, to poczekam.
Lekko mnie wywaliło.
Ale to jest po prostu ten. I sobie na emotkę od razu ustawię. Dobra. Dobra. I...
Mi się tu ładuje 5 godzin później.
No. Dobra, robimy cięcie, widzimy jak się załączy. Okej, Kacper już wszedł i teraz sobie będziemy grać. Dobra. Wybierz sobie zadymiarza. Dobra.
Ledwo zrobiłem salto, już skoczyłem rundę.
Okej, i może w sensie ten odcinek, tak jak mówię, nie jest za długi, ale no bo po prostu no nie jest za długi, bo po prostu o.
Ja mam lagi, tylko mi dopiero ja mam takie lagi, że pokazuje, że mam 100%, a dopiero teraz mi się włączyło ruszanie
No bo akurat gra na innym urządzeniu niż zawsze, ale
i mam tak, zwykle grałem na telefonie, a teraz gram na tablecie, który nie ma karty.
tak, ale no po prostu ten nie będzie za długi, bo po prostu to jest no, aha, prawie zginąłem. Aha, fajnie, bo do was mówię i się nie skupiam, ale dobra.
Skupiaj się, Franek, skupiaj!
To tak jak mówiłem,
Zabił mnie z...
no zabił cię. Ten odcinek nie będzie za długi, no bo po prostu, ale będą dłuższe, więc się nie martwcie. Więc to było na tyle, więc my się żegnamy. Pa, pa!
Pa, pa.